A dzisiaj mamy pomocników. Gdy ostatni raz zabierałam Was na teren naszej budowy, na wszystkich ścianach były tynki narzucone, natomiast na chwilę obecną są one narzucone na każdą ścianę, na te ściany, które powinny być narzucone, są narzucone. I bardzo mnie cieszy, wiecie co, największy efekt tutaj, że zbliżamy się do wykończenia tego budynku. Największym efektem są wykończone szczyty ścian. Do tej pory były to cegłówki, które były pocięte. Natomiast na chwilę obecną Przemek narzucił na nie tynki i one w końcu zaczynają wyglądać tak normalnie, że ja zaczynam sobie wyobrażać w ogóle, wiecie, gładź na nich i w ogóle dzień przeprowadzki. Mówiąc szczyty, mam na myśli zakończenia ścian. Tak jak tutaj widzicie ścianę, ona jest oczywiście ceglana, natomiast z boku było widać te dziury w cegłach, które są, ponieważ jest to dziurawka, wygląda to bardzo nieestetycznie. Natomiast teraz jak Przemek to wyrównał, to po prostu czuję się szczęśliwa, już niedługo tutaj zamieszkamy. Prawda, że pięknie? Ja to mam zdolnego męża. Ten pasek za mną jest dowodem na to, jak nieumiejętnie można ucierać tynki w betoniarce. My użyliśmy tutaj wapna w płynie, bo już nie chciało nam się kupować tego w worku. I oczywiście Przemek źle przeczytał etykietę, dodał <laughs> za dużo niż mówi producent. Że z tego taka maź, że po prostu kruszyła się nam na ścianach, więc zaczął dawać po trochu cementu. W końcu wyszła mu maź tak twarda, że nie mógł jej w ogóle zaciągnąć i znowu tylko została nam taka plama. Natomiast no, będzie musiała coś wymyślić, bo ja jej nie wyobrażam sobie, że ona taka była. Ona jest strasznie wystająca. Teraz pokażę Wam największy powód do smutku w tym roku. Naszą czereśnię strasznie zmarzła i teraz opadają wszystkie ogonki z zalążkami na owoców, które mogły być owocami. Jest ich tyle, że jak ja sobie wyobrażę, że to wszystko mogłoby się znaleźć w naszych żołądkach, to po prostu chce mi się płakać, bo ta czereśnia jest niezwykle smaczna. Jest to stary gatunek czereśni, ona tutaj rośnie bardzo długo. Jeszcze mieszkańcy, którzy wprowadzili się do tej wsi jako pierwsi, już mówili, że ta czereśnia była, więc ona jest strasznie stara. Boimy się, że jak nam zachoruje drzewo, to po prostu już stracimy te dobre czereśnie.
Ostatnio na blogu pokazywałam Wam nowy produkt marki Renesans. Jest to akrylowa farba kredowa. Chciałam pokazać na filmie, jak to mniej więcej wygląda. Te dziury tutaj to są dziury po gwoździach, które były wbite w ten mebelek. Ja ich nie szpachlowałam, one zostały. No farba ich nie przykryła. Natomiast stoi on już, ja wiem, tydzień czasu na dworzu. Są tutaj delikatne obicia, ale one są związane z tym, że mi po prostu w tym miejscu upadła deska, ponieważ deski blatu są po prostu położone, one są, jak widzicie, luźne i po prostu psy jak przychodzą w żebry po ciastka, to po prostu je zwalają. Natomiast ja mam zamiar je w ogóle przetestować, z racji tego, że jest to farba na bazie akrylu. Jestem ciekawa, w jaki sposób ona się tutaj zachowa, jaką ona ma wytrzymałość. Natomiast wpadłam na taki pomysł, że skoro to jest farba akrylowa, to warto ją po prostu zabezpieczyć jakimś innym lakierem wodnym, który ją zabezpieczy na zewnątrz. Na tą chwilę jest, uważam, że jest fajna. Na pewno zrobię osobny film o nich, byście mogli bliżej poznać tą markę i te produkty.